Siema, siema, Irokez z tej strony. No słuchajcie, kochani, dobra, walę jak jest, bo nie będę w słowach przebierać, bo to po prostu nie ma sensu. Będę walić grubo i chuj. Okej, nasz prezydent, kochaniutki Andrzejek, Diabełek, poleciał sobie na wycieczkę do USA 2 dni przed ciszą wyborczą, po to, żeby Trumpowi zrobić i załatwić nam parę fajnych rzeczy, dokładnie cztery fajne rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą załatwił nam Andrzej, to jest 5G. Słuchajcie, teraz będziemy się mogli łączyć, in touch, wszystko będzie zajebiście. Wstawili nas do mikrofalówki, będziemy jednym z pionierskich krajów w Europie, którzy po prostu przeprowadzą proces 5G. Pozdrawiam wszystkich przeciwników, no i zwolenników też, także zwolennicy się cieszą, tak, mamy technologię, przeciwnicy, no nie wiem, czy się tak bardzo będą cieszyć. No ale dobra, dorzucajmy dalej. Andrzej załatwił nam elektrownię atomową w Polsce. Wow! Następna stara technologia, którą dostaniemy po prostu od wielkiego brata. Ja pierdzielę, no istny kosmos. No ale okej. Zamykamy kopalnię, po chuj nam, przecież ten węgiel, który mamy pod spodem, no to nikomu przecież nie służy, to się nie opłaca, po co z tego prąd robić, postawimy elektrownię atomową, no i wszystko po prostu będzie super fajnie. Będziemy żyć w bezpiecznym kraju, ponieważ właśnie będzie technologia atomu u nas, no to rewelacyjnie. No ale żeby było mało, nasz zajebisty prezydent stwierdził, że załatwi zdecydowanie więcej. Więc tak, pocisnął szczepienia, tak, załatwił nam właśnie z Wielkim Bratem, że jako pierwsi w Europie będziemy się szczepić i będziemy mieć lekarstwo jako pierwsi, nieprzetestowane, a chuj tam, po co testować, przecież przetestują na nas, co za różnica. Także będziemy szczepieni, słuchajcie, korona zniknie i wszystko będzie super. No do tego, żeby te szczepienia się odbyły, żeby było wszystko w porządku, no to Andrzejek stwierdził z Trumpem, słuchaj, no to przyjmij tam do siebie, do Polski za tą wodę, przyjmij tam parę tysięcy amerykańskich żołnierzy jeszcze, ja ci ich wyślę, oni będą pilnować, żeby was Rosja nie zaatakowała, Niemcy nie zaatakowali, żeby Ślązacy was nie zaatakowali, to ci żołnierze tego po prostu dopilnują, a przede wszystkim dopilnują, że się po prostu zaszczepicie, żeby to wszystko poszło gładko. No dobra, Andrzej tak sobie myśli, powiedział, dobra, dobra, a kto, Donald, za to zapłaci? No jak to kto? Wy, Polacy. Także dostaliśmy kilka tysięcy amerykańskich żołnierzy, jeszcze mamy ich utrzymać, super zajebiste przymierze. Kiedyś do Polski wprowadzili krzyżaków, no i wszyscy pamiętamy, jak się to kurwa skończyło. Także dla mnie ta sytuacja w ogóle się nie różni. Mamy, kurde, obce mocarstwo na terenie naszego kraju.
Nasi przodkowie to by chyba sobie w łeb szczelili. No ale chuj, Polacy oczywiście mądrzy, niesamowicie. Więc Andrzej jeszcze dorzucił Google'a, Microsofta, teraz będą nas mogli szpiegować, śledzić, kurde, każde nasze posunięcie. Także jestem zajebiście zadowolony, Andrzej, z twojej wizyty. Mam nadzieję, że usta sobie nakremowałeś i to tam gładko po prostu ci poszło. O, kochani, tego się, nie wiem, nie da normalnie przedstawić. Oni nas na serio chcą pozabijać. Ja już tutaj nie ściemniam, bo to, co się wyprawia w tym kraju, tutaj ludzie jeszcze łudzili się co do wyborów, tak, że przed wyborami, coś po wyborach. Słuchajcie, Andrzej już załatwił wszystko, załatwił wcześniej. Gdyby przejebał wybory, no to już jest wszystko załatwione, tak? Jest dograne, jest w porządku, jest okej. Kurwa, cyrk, normalnie cyrk. Słuchajcie, kolega Grzesiu, pozdrawiam z tego serducha, przesłał mi właśnie screena, tylko teraz nie pamiętam, 20 chyba 6 to będzie. Andrzejek będzie w Rybniku, ale sprawdzę to jeszcze w opisie, tam napiszę, czy to będzie rzeczywiście 26 teraz. Będzie w Rybniku, więc Ślązacy, Polacy, Słowianie, ja Was serdecznie namawiam do tego, aby jechać do Rybnika i pokazać, jak bardzo się cieszymy, jak z tego, że tak wspaniałego prezydenta mamy, który przed Donaldem klęczy, żeby miał wsparcie, kurwa, od nas i usłyszał nasz głos. Pozdrawiam serdecznie, słuchajcie, wysyłajcie to wideo, gdzie tylko się da, <sighs> żeby nas tam w Rybniku było naprawdę dużo, żeby kibicować Andrzejowi, no i żeby wyrazić swoje zdanie. Także lajkujcie, subujcie, żeby zwiększyć zasięgi, rozsyłajcie, gdzie to tylko możliwe, no i zapraszam na kanał Irokez Slava. Trzymajcie się, na razie, pozdrawiam.